Znajdź chipy.
Passcode for the box is 666.
666. Dobra.
Take the chips and share 'em with me.
Przypomnieliśmy sobie temat kodu. Z kim mamy tu do czynienia? Z żabonami. Szaman. Mistrz spluw. Ok.
On point.
A, nie zajdziemy go aż tak daleko. No dobra, ukryj.
Taking point.
Ukryj. Spróbujmy zasadzki. Dobiegłbyś? Dobiegłbyś. Nikt go nie zobaczy. To stąd. Będzie paraliż? Niekoniecznie. Ale i tak powinniśmy cicho go wykończyć. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Nie dobiegnie. Poza zasięgiem. To wyjdźmy z zasadzki. On będzie szedł tutaj gdzieś. Byśmy mogli go złapać z tej strony. Czemu się za tym nie możemy ukryć?
No i ty, Dix, w razie czego też tutaj. Tam następny żabon jest, jak coś. Gdzie on jest? Jezu, jaki on dużą tą. Duży ruch ma. W sensie ścieżkę, którą patroluje. No dawaj, szybciej, chodź. Jest pełno beczek, które można by było wysadzić, walcząc z nimi. No i dobra, zasadzka. Znowu rękawica. Musimy się ruszyć. Cyk. Do tego można z ogniem. O, o. No i tu się zaczynają schody. Już musimy mu przydzwonić. Jeszcze jest szaman. A my jak kaczki. O ty. O, dobra. Ale ich tu jest jednak. Ale się władowaliśmy. O Jezus. Dobra. Dobry plan nie jest zły. No nie mów, że mogę tylko tego z bliska jakoś zapanować nad nim. Ale no niech będzie.
Control now.
Dobra, ziomek, jesteś mój. Poza tym... O, a co to za umiejętność? A, uwolnienie. Nie, nie, żadne uwolnienie. Walimy do szamana.
Hope this hurts.
Jest skrytem. Też walimy szamana.
Dobra, co mamy dalej? Jakby się ukryć sprytnie. Tu się ukryjemy. Trochę dalej od beczek. Jedziemy w szamana też. Żeby nie leczył. No i to, no przemieścimy się tu, będziemy mieli zwiadowca i strzelimy w tą stronę. Aha. Tylko że nic im nie zrobimy. Tam było, że są w celu. Bullshit. O, świetnie się żeś ukrył. Dobra. Da się we trzech? Nie. Pyk. To wal tak.
Order up some tombstone.
No i co, nie
That's how we do, brother.
Smutno, bo nie zwróciło mu punktu akcji, halo. No, teraz Jade. Jade, Jade, Jade. Mistrz spluw tam trochę mąci. Dobra, ale trzeba tego mistrza spluw dobić. Cyk.
Please stay dead.
<laughs> That was crazy, Jade.
Możesz kogoś bić? O, możesz tego tłuc. Dobrze. BB. Tylko 31%. Beczka albo ten 15. Znowuż jak zmienię broń, tego mam 65. Mógłbym od razu mu walnąć. Dobra, tak zróbmy. O, dobrze, to pancerza się pozbyliśmy.
Bastard got me!
Fresh meat. Hey, watch the paint.
Dobra. To teraz tak. Musimy się przemieścić. Czemu taki mały procent na trafienie mamy? Co się wydarzyło takiego? Dawaj z kwasem.
Got this.
Okej. Możemy mieć dużo większy ruch. O nie, będziemy musieli przeładować później. Dobra, ale mamy drugi pistolet. Znaczy karabin. A możemy jeszcze wjechać z bara w niego. No to pewnie. Trafisz? Nie. Szkoda.
Almost, Jade.
Oczywiście, że trafi. Oni to nie pudłują, nie?
Need to reload.
Przeładuj. Próbuj jeszcze raz.
Don't worry, Jade. You got this.
Ten chociaż trafia.
Game over.
You did it!
Przeładuj.
I'm spent. Gotta reload.
Chyba mamy to opanowane. To akurat nie będzie problem, żeby wygrać. Mamy przewagę levelu, co widać w sile naszych bohaterów.
Who's the big man? I am.
We don't give up, ever!
Tu już nie strzelimy. Nie chcę tylko tych beczek stawiać, żeby nas nie... Dobra, przerzućmy się z powrotem na ciszę. Pyk. Tu. Z dużą szansą na kryta.
This is what you asked for!
Co prawda nic z tego nie wyszło, ale przynajmniej trafiliśmy.
To jest niesamowite. Dawaj, Dix. Barana, dojedziesz go? Może być za 2 punkty. Go. Awansik. Tam gdzieś był, o właśnie, plastik. Zwiedzajmy trochę. Na górze mamy coś zielonego, jakiś przedmiot użytkowy. Kapsuła lecząca. Bardzo dobrze. Przyda się, bo zużyliśmy sporo walcząc z tymi, z kolektorami. A tu za dużo nie ma. Robot. Stary, gadaliśmy z tobą? A tu coś do podniesienia jest. A to w środku. Nie, nie w środku. Albo w środku, tylko przez ścianę. Gadaliśmy z tobą już.
Rest in peace, old timer.
Jest tu coś ciekawego? Nie, tylko to. Dobra. A cyfra jego 666. Tam aligator chyba pływa. O. W ogóle to możemy się podnieść, nie?
Hey, I like watching y'all do your thing. Seriously, what do we got? 2 chips. Choose one. I'll take the other back to Pops.
Zmniejszasz oszczędność.
<laughs> Yeah, that chip doesn't suck. Till next time.
Mamy go, ale może się przyda. Znowu udało nam się zdobyć nowe chipy wyziewu, bez potrzeby kupowania ich bezpośrednio od Vice'a. Czy on naprawdę prowadzi interesy? Dobra. Zobaczmy, co tam mamy w talentach. 2 punkty do rozdania. Tutaj niewiele zrobimy. A tutaj mamy 1 punkt. To jeszcze mniej zrobimy. 2 punkty. I tu coś możemy zrobić. Wzmocnienie zręczności. Zwiększa zasięg ruchu o pewną liczbę kafelków podczas chodzenia i podczas sprintu. Terapia genowa jest szybka i łatwa, ale pod warunkiem, że ciało użytkownika jest wstępnie wyposażone w odpowiednie uchwyty receptorowe. Ta komórka macierzysta z wolnego wybiegu wzmacnia mięśnie nóg podmiotu, zapewniając mu lepszy zasięg ruchu taktycznego. A to można przechodzić przez czyjąś strefę obserwacji. Nie, no to wolę to. Jako snajper poruszanie się w większą odległość biorę w ciemno. Pamagdi. Odporna na odrzucenie. Taki support trochę. Prawda, nie do końca mam ochotę nią grać, bo jeżeli bym miał zamienić, to powinienem zamienić ją na Dixa. A znowuż chyba nie wiem, czy mogę. Chyba nie mogę. Okej. Misje kolejne. To jeszcze możemy zrobić, ale znajdź części, my nie wiemy. To jeszcze bym się przeniósł z ciekawości do miasta i zobaczył, czy tutaj nie będzie dla nas misji. Nie ma? Zobaczmy, co w sklepie.
Welcome back to OB's. Steal something, and I break your finger.
Co my tu mamy? Antyciałowiec. Nic ciekawego nie ma. Mam broń, której nie używam? Mam broń, której nie używam, faktycznie. No to sprzedajemy.
Thank you so very, very much. I don't care where it comes from. Just hand it over.
A, mody do broni, co my tu mamy? Co 700. Amunicja o 1. Kompletnie nie ma sensu. Kupmy sobie kilka kapsuł.
That's a nice one. Fresh off the wagon. Deal. What else you need?
I jeszcze pójdźmy do Weissa.
Hey, Faye told me you guys weren't total wastoids. Well, that's awesome. I'd offer you a shop discount to show you my appreciation, but, <laughs> you know, the recession and all. Welcome to my shop, filled with treasures from the darkest corners of America.
Czy nie masz nowej misji dla nas? No dobra, no a zobaczmy, co masz w sprzedaży.
Look at these beautiful nightmares. What can I help you with?
O! Rdzeń uzdrawiania. Kapsuły lecznicze zapewniają o 30 punktów zdrowia więcej. Dzięki Autotux Motors i dzielnym wolontariuszom z amerykańskiego systemu więziennictwa dokonano znaczących postępów w poprawianiu napraw tkanek organicznych i elementów mechanicznych. Ten rdzeń wykorzystuje te odkrycia i wprowadza je bezpośrednio do wszelkich używanych przez ciebie uzdrawiających przedmiotów. Aha, czyli mając to, mogę lepiej leczyć. Okej. Doping. Więcej energii za wściekłość.
IM. Zmniejsza koszt. Pas, spalenie. Wampir. Zasięg. Zmniejszacz. Złodziej.
I appreciate the business.
Zobaczmy tylko, czy... Nie, wszyscy mają zajęte, tylko jakie. Rdzeń zasilany jak najbardziej spoko. Zasięg ruchu? To można by było podmienić.
Welcome to my secret operation. Well, not so secret, but
Albo pancerz. O pancerz w sumie. Drugi. To by było dobre. Na pewno nie zasięg ruchu. Zasięg ruchu nie jest nam potrzebny. Dawaj, zrobimy z niego tanka.
I don't rip you off like Bertha Jr.
Gorzej będzie, jak nie będzie się dało dwóch takich samych użyć, ale to się zaraz przekonamy. Można. No to bajeczka. Dobra, wróćmy do archiwum. Bo jeżeli dobrze pamiętam, to tu już zadania no, w sumie... A nie, tego nie możemy zrobić, bo to trzeba poznajdywać. Dobrze. Podróż. Otwórz ścianę. Idziemy. Co tam jest zaznaczone? A to ciekawe. Mamy jakiś znacznik. No co jak co, ale nie omieszkamy go sprawdzić. Ostatnio jak tędy przechodziliśmy, to nie wiedzieliśmy, że tu jest zejście. To chociaż sobie teraz wypróbujemy.
Co to za znacznik? A wziął się i zniknął teraz. Nie, jeszcze jest. No ale nie da się tu wejść, bo cały kościołek płonie. Tędy też nie przejdziemy. A tutaj? Tutaj też nie. Czyli już się nie da tu wejść. O! Plasticzek.
The wall again? Listen, it took us forever to put one hole through this thing.
We can't do another one.
Can't. Scrub your head clean of can't. Bamati, the last of the bars, can't.
I idzie jej to lepiej niż im obojgu razem. Zero wysiłku. Tak po prostu. Słabo.